Witajcie kochani, dzisiaj mam dla Was kilka takich wiosenno-wielkanocnych projektów. Tak jak widzicie, pierwszy chcę Wam pokazać wianek. Wianek taki, no, w kolorach bardzo, bardzo pastelowych. Dodatkowo z jajkami styropianowymi, więc bardziej wielkanocny. Ten wianek już mogliście zobaczyć u mnie na kanale, bo wrzuciłam filmik z procesu wykonywania tego wianka. Kolejny wianek jeszcze zrobiłam, troszkę mniejszy. Tamten ma średnicę 30 cm, a tu już mamy 25 cm. Nie ma jajek, ale za to są piórka. Kwiaty podobne, może trochę więcej zielonego. I tu jeszcze takie wstążki i koronka. Kolejne rzeczy to wytłaczanka, a w wytłaczance zakwitły mi przebiśniegi. Przebiśniegi są w skorupkach od jajek. Trochę mchu, trochę sizalu. Tu mamy takie plastikowe <clears throat> jajka i piórka. Przebiśniegi też robiłam sama. Kolejna praca to jest takie jajko. Jajko jest wycięte z tektury, z jakiej robię albumy. Ona ma chyba ze 2 mm. Wysokość jajka to chyba około 22 cm. Kolekcja Scrap and Me. Trochę sizalu, trochę też kwiatków z foamiranu, takich dosyć prostych. Trochę chlapań, tak naprawdę pierwszy raz robiłam chlapania. Tu jest różowa i biała farba, tej białej w sumie tak w kamerze za bardzo nie widać. Taki kurzołapek na komodę. I jeszcze kolejne prace to jest takie jajka ze styropianu w sznurku jutowym i nie wiem, czy to będzie dobrze widać.
Taka łuska, ja ją miałam bardzo długo, gdzieś na dnie szuflady leżała. Dawno temu ją kupiłam, bo też miałam robić jakiś stroik. I tak przeleżała u mnie bardzo długo, aż w końcu się doczekałam. Znowu trochę takiego mchu dekoracyjnego. Ja ten mech kupiłam w Tedim. To nie jest chrobotek, tylko taki wysuszony mech. Jest to trochę tańszy niż chrobotek, ale też fajnie wygląda. I te łuski, nie wiem nawet jak to się nazywa, to też u mnie leżało, leżało i się doleżało. Tutaj mamy taką tylko delikatną dekorację z koronek i z kwiatków papierowych. Tutaj tylko po jednym kwiatku, a tu trochę bardziej zdobna dekoracja. Przepraszam Was za mojego syna, no ale wiecie, dzieci w domu. I jeszcze mam taki wianek. To jest taki ring ze styropianu, też obłożony tym mchem i owinięty drutem florystycznym. No i takie żółte kwiatki, może trochę przypominające kaczeńce i trochę rafii, którą gdzieś z odzysku mam z jakiegoś bukietu. I tu z tyłu też zamontowany jest sznureczek, że można gdzieś to przywiesić sobie, jeżeli ktoś ma taką ochotę, jak nie, to można go po prostu odciąć, bo te wszystkie rzeczy robiłam na kiermasz do przedszkola mojej Jagody. Niestety kiermasz się nie odbył tak w przedszkolu, ale wszystkie te rzeczy wystawiłam na grupie naszej na Facebooku i mam nadzieję, że się sprzedadzą i trochę pieniążków będzie dla naszych dzieciaków. I tutaj też mam taki stroik, to są jajka ze styropianu. Zając jest wycięty przeze mnie z tektury, takiej z kartonu, z opakowania. I trochę jeszcze sizalu, znowu te kwiatki przywiązane. Wszystko tutaj, te jajka i zajączek jest sznurkiem takim białym. I ten podkład też leżał tak jak ta łupinka u mnie bardzo <laughs> długo, aż w końcu postanowiłam go wykorzystać. Trochę niestety ten mech się jeszcze sypie. I jeszcze na koniec A również w podobnej stylistyce mam takie jajo. Ciężko będzie uchwycić, jak ono wygląda. Mamy koło też te kwiatuszki i nogi są zrobione z drutu. Tu są cztery takie grubsze druty, chyba o grubości 9 mm, bo grubszego nie miałam. Złączone razem i są, żeby wbić mi było, tu, żeby było mi łatwiej wbić, no to wzięłam dwa druty nierówno, tylko tak dwa dłużej, dwa krócej, tu u góry, żeby to fajnie weszło. I okręciłam później drutem florystycznym. Tutaj tak starałam się jeden koło drugiego, a tu później tak na zmianę. Tu zakończałam sobie tu na brzegach po prostu zawijałam dwa razy i wracałam z powrotem i na koniec wywinęłam i takie kaczenuszki wyszły. Jeszcze jestem w trakcie robienia kilku rzeczy, więc pewnie dołączę do tego filmu coś. A na razie dziękuję za uwagę i pozdrawiam.
I kolejne projekty. Tu mamy dwa jajka ze styropianu oklejone różowymi piórkami i ze sznurka zrobione takie dyndadełka. Piórka przyklejałam na zwykły klej, a te perełki już na Heavy Body Gel. I następnym razem piórka też chyba będę przyklejała na Heavy Body Gel, bo mniej babrania myślę, że będzie. Kolejne jajko uciekające, troszkę większe niż to pierwsze, bo tam to było z jajka dwunastki, to jest piętnastka, ale zabrakło mi już tych jajek dwunastek. I jeszcze jeden wianek zrobiłam, bardzo podobny jak te poprzednie, w podobnej kolorystyce, kwiaty też bardzo podobne, trochę więcej zielonego. Nie wiem, czy Wam mówiłam na samym początku, ale te kwiaty pachną. Ale to dlatego, że tak jak na filmie, może część widziała, pokazywałam Wam, jak barwię te kwiaty, czyli zamiast wody używałam takiej wody perfumowanej z Avonu, którą znalazłam gdzieś w szafce. Ona pewnie już dawno straciła termin ważności, ale nadal pięknie pachnie i te kwiaty zyskały zapach właśnie tej wody perfumowanej.
Niestety urwało mi gdzieś końcówkę filmu. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Życzę zdrowych i spokojnych świąt. Pozdrawiam, Renata.